Opatrujemy teraz naszego pierwszego rozmówcę. Na tej ruchliwej drodze niestety nikt na razie się nie pojawił, więc może poczekajmy. Przepraszam, mogłabym panu zadać kilka pytań?
Tak? Ale o co chodzi?
Przeprowadzamy właśnie wywiad na temat zanieczyszczeń powietrza w Krakowie i okolicach.
A no to jest bardzo interesujący dla mnie temat. Oczywiście zgodzę się zamienić kilka słów z panią.
Więc y, pierwsze y, pytanie brzmi, jakie są pana, według pana źródła zanieczyszczeń?
No, głównymi źródłami zanieczyszczeń jest człowiek, tak? Człowiek produkuje zanieczyszczenia, wydala zanieczyszczenia. No, niestety te bardziej ekologiczne można uwzględnić za pożyteczne. Ale na przykład codzienna jazda do pracy. Jedziemy autobusem, tramwaje, bardzo ekologiczny środek transportu, ewentualnie pociągiem. To są super środki, ale jeździć samochodem, nie wiem, skuterem, bardzo nie, konfliktowa jak dla mnie sprawa, spaliny wydzielające się. Druga rzecz. Elektrownie. Tony węgla, przecież węgiel jest złotem Polski, tak? Górny Śląsk wykopał tyle węgla, że cały świat mógłby palić w każdy w domu sobie przez całe życie, a tu w elektrowniach marnujemy miliony ton węgla. Bardzo niepokojące zjawisko, niszczymy własne środowisko i tak być nie mogło być. Wszystkie zanieczyszczenia z tego węgla idą w atmosferę. Do tego dochodzą jeszcze yy, wszystkie huty, tak, cementownie. Przecież cement, bardzo rakotwórczy. Dobrze, że już nie ma azbestu w tej chwili fabryk, bo azbest też był bardzo, bardzo szkodliwy dla środowiska. Całe szczęście udaje się zapobiegać już tym zjawiskom. Także myślę, cały czas do przodu idzie postęp cywilizacji, ale niestety nie uwzględniamy w tym środowiska.
Dobrze, e, drugie pytanie, jakie są według pana skutki zanieczyszczenia powietrza i jak możemy temu właśnie zap- zapobiegać?
Zapobiegać. <laughs> Zapobieganie. Każdy łatwo może sobie powiedzieć zapobiegać. Ale proszę spojrzeć, ile samochodów tam jeździ. No proszę bardzo, proszę, tak, kamerą zobaczyć. Ile? Jedna osoba. Wszędzie jedna osoba. Jedna, jedna, jedna. To tak być nie może. Nie, proszę sobie wyobrazić. Poniedziałek rano każdy jedzie do pracy. W każdym samochodzie jedna osoba. Wydzielane jest tyle spalin, że jakby te osoby wsiadły do jednego samochodu, było o cztery razy, bo pięć może wsiąść, tak? Czyli o cztery razy mniej spalin, czyli to jest tak jakby o pół dnia więcej życia dla naszego środowiska. Zielona trawa. Gdzie ona jest zielona? No proszę mi powiedzieć, czy ta trawa jest zielona. Żółta jakaś, żółknie, gnije. Gnije, bo nie ma tlenu, ona się truje, to tak być nie może, prawda? Możemy zakładać filtry też na kominy, no ale co z tego? Co z tego przyjdzie, jeśli tak jeden czy drugi będzie w ognisku sobie palił opony na przykład jakieś, tak? Bardzo częste zjawisko energetyczne, nie powiem, w domu się dobrze pali, ale no niestety środowisko na tym cierpi.
A proszę mi powiedzieć, w jaki sposób pan zapobiega zanieczyszczeniom powietrza?
Ja? Ja nie przykładam ręki do zanieczyszczeń powietrza, w ogóle środowiska. To właśnie ropa, oleje, wszystkie wylewane na ziemię, to idzie w glebę i wszystko się truje. Ja samochodem nie jeżdżę. Ja jestem kolarzem, tak? Kolarzem, o. Tu mam nawet czapeczkę kolarską jak Lens. Proszę zobaczyć.
Tak. Jeżdżę codziennie do pracy, szkoły, na zawody, wszędzie rowerem, tak? Rower mój środek transportu. dwadzieścia godzin tygodniowo siedzę na rowerze, plus jazda po mieście to prawie dwieście. I y, mogę powiedzieć, że spaliny muszą odejść. Ludzie jeżdżą sobie też rowerami, lecz jeszcze zbyt małym stopniu. Wypożyczalnie rowerów bezpłatne praktycznie, tak? Bike One w Krakowie mogą zagościć. Można jeździć za darmo pierwsze dwadzieścia minut, wszystkim polecam. I następnym zjawiskiem jeszcze zapobiegania może być na przykład... Niech pomyślę. Może być, tak. Wiele czynników. No, to jest dla mnie już teraz takie troszkę krępujące, no ale... Może jakieś kolejne pytanie.
W takim razie może podziękujemy panu za wywiad i myślę, że e, nasz pierwszy rozmówca może być znakomitym przykładem na to, że można zapobiegać zanieczyszczeniom powietrza. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję, do widzenia.